Witajcie w kolejnym, lecz tym razem nie motocyklowym, ale nadal dwukołowym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku.
Dzień dobry moi drodzy, witam Was w tym spontanicznym, troszkę nieplanowanym, bo dopiero co wpadłem na ten pomysł świeżo przed wyjazdem, odcinku. Witam Was z Włoch. Jestem w tej chwili we Włoszech. Już jest to mój ósmy, dziewiąty dzień tutaj na miejscu. Wcześniej wybrzeże wschodnie, w tej chwili zachodnie. Przemieszczamy się i na jeden dzień postanowiłem, że wypożyczymy razem z moją żoną. Mówię wypożyczymy, ponieważ jesteśmy na podróży. Wypożyczymy skuter Peugeota sto dwadzieścia pięć. Jako tako coś tam jeździ, pięćdziesiątkę dało się tym wyciągnąć we dwoje w górach. No i trasa, na której się znajduję, no bo chciałem Wam pokazać tą trasę, to jest wybrzeże Amalfi. Trasa bajeczna, bardzo widokowa, kręta i to dosłownie praktycznie w całą, cała trasa jest kręta, bez przerwy jedziemy w zakrętach przez kilkadziesiąt kilometrów, w związku z czym motocykliści powinni polubić taką trasę. Nie będzie to odcinek tak dopracowany, nie będzie to odcinek tak dokładny, z dźwiękiem super. Nie wiem w ogóle, czy dźwięk się dobrze nagrał, bo tak jak mówię, to jest taki trochę spontan, robocze warunki. Kamerę miałem zamocowaną na klacie, w związku z czym, wiecie, trochę, trochę może to wyglądać inaczej niż zazwyczaj, ale mam nadzieję, że będziecie mieli przyjemność z tego, że taki odcinek właśnie dla Was nagrałem. Kończę tym słowem wstępu, bo idzie wielka chmura burzowa, od której muszę spierdzielać. Także podsumowanie będzie na koniec. Ta trasa była naprawdę fajna, a w... z Wami wracam do ładnej pogody. Wystartowaliśmy z Salerno <clears throat> i jedziemy najpierw do Amalfi. Amalfi, tak, Amalfi. Jak zobaczycie za chwilę, za pierwszym już zakrętem, trasa zapowiada się naprawdę, naprawdę pięknie. Dużo lepiej to na pewno by wszystko wyglądało w momencie, kiedy miałbym swój kask, bo mógłbym wtedy Wam no więcej po prostu pokazać. Ale myślę, że i tak ta trasa zrobi swoje. A więc tak, pierwszy odcinek to co widzę. Stoimy sobie w mijance, jest czerwone światło. Może to i dobrze, no bo widziałem, że niektóre momenty na tej trasie są naprawdę, naprawdę wąskie. E, takie, no, że ciężko się by było mijać dwoma autami, a tym bardziej jak, tak jak widzicie, jakaś cysterna jedzie. No to to mogłoby troszkę wymagać więcej.
No już mamy tak naprawdę sam początek trasy, a piękne widoki. Tutaj wybrzeże, nie wiem czy widzicie, cały czas za tym murkiem. Piękne morze, dużo statków, a z prawej strony góry. A to jest dopiero sam początek trasy. E, właśnie wyjechałem z tej miejscowości Sorrento, jadę w kierunku Amalfi. Do Amalfi, Salerno, tak.
Salerno.
Sorrento to na samym końcu tej trasy będzie, a z miejscowości Salerno wyjechałem. Do Amalfi jest godzinka drogi. Tym tempem może troszkę więcej. Ale godzina drogi cały czas takim pięknym wybrzeżem. To już na pewno widzicie. Spójrzcie tylko na to. Trasa w ogóle jest mega, bo właśnie co chwilę są zakręty. Co prawda moja żona z tego powodu nie jest zadowolona. Mówi, ojej, jakie zakręty straszne. No, ale wy wie, wiecie, o czym mówię.
Ale jak pachnie. Ale jak pachnie.
No.
Tak.
No. Szkoda, że nie mogę jedynie przy tej kamerce tak ustawionej się rozglądać i pokazywać, gdzie, gdzie ja patrzę w tym momencie.
No. No. W tą stronę mogę robić. Pachnie.
O, tu też cytryny.
No patrz, cytrynki, no.
No. Tak, zobaczcie, tutaj cytryny rosną wszędzie. Ogólnie te wybrzeże właśnie, <clears throat> te okolice wszystkie to są znane właśnie z upraw cytryn. O, całe, całe wzgórze tutaj w cytrynach. Jak na razie powiem wam, że jestem mile zaskoczony, bo spodziewałem się dużo, dużo większego ruchu na tej trasie. No a ani za bardzo mnie nie wyprzedzają, ani ja za bardzo nikogo nie mam przed sobą, więc, więc jest dobrze, no.
I pierwsza miejscowość taka większa, przez którą przejeżdżamy na tej trasie, Maiori. Fajnie, wcześniej wjeżdżaliśmy cały czas pod górę, teraz zjecha-, zjeżdżamy na dół właśnie. Tutaj widać, że są długie plaże. O, ładnie to wygląda. A tu właśnie, tak jak widzicie, to wszystko, no to właśnie tutaj wszędzie te cytryny rosną. Calutkie zbocze w drzewkach cytrynowych. No i słuchajcie, ja jak to ja, zawsze coś muszę dograć z, z żarciem jakimś. Także zatrzymaliśmy sobie na chwilę. Także zatrzymaliśmy sobie <laughs> się na chwilę. Wzięliśmy jakieś takie wielkie coś. Ala pizza, focaccia.
Focaccia?
Ciężko powiedzieć co to, ale w sumie całkiem spoko. No, śniadania jeszcze nie jedliśmy w ogóle. A że nam się nie śpieszy. Ale miejsce, powiem wam, no naprawdę, naprawdę jest ładne. Zaraz obrócę kamerkę, to zobaczycie. Jak spójrzcie na to, z takim widoczkiem sobie. Jest, jest początek maja w ogóle. Mamy który dzisiaj? dwunasty, trzynasty? trzynastego maja. Także sezonu początek tak naprawdę. W tej chwili jest dwadzieścia stopni. No to tak na krótki rękawek spoko. Na skuterze troszkę, troszkę zawiewa, ale gdybym był jakoś grubo ubrany w normalną kurtkę, to byłoby mi gorąco. Taka, wiecie, mieszana pogoda, nie? Także jemy tego potwora. No i ruszamy dalej. Też jedziemy naprzód. Nie?
Może, może skuter to puścił.
Tak, no bo się zmieścimy. Ale ładnie.
Mijanka z autobusem. Tam ostre zakręty i dwa autobusy próbują przejechać. To ja na chwilę rozciągnę sobie uchwyt i wam pokażę. Zobaczcie, jak to taka droga tu wygląda. Pięknie. O, pierwszy przejechał, zaraz jeszcze drugi i my ruszamy. No także autem to tutaj ja bym jakoś nie chciał się pchać, gdybym był swoim. Znaczy nawet wypożyczonym jakimkolwiek autem to tu niekoniecznie bym chciał jeździć, ale skuterkiem, no nie powiem, przyjemnie. No widzicie, jak tak naprawdę to tak jest gęsto, ciasno, że nawet motocyklem między tymi autami, no to ciężko się przebić. I powiem wam, że oni puszczają skutery, puszczają motocykle, więc warto się przebijać na, na przód, z tego względu, że możliwe, że motocyklistów i skutery puszczą. O, widzicie, oni wszyscy jadą. Także i my jedziemy. <laughs> Tu chodzi o to, że jest mega ciasno i dwa auta się nie miną, stąd sterowanie ruchem konieczne. Ale ścisk. Ile... Słuchajcie, jeśli chodzi o Amalfi, to tragedia z parkingiem. E, miejsc na skutery, motocykle to jest troszkę, ale wszystko tak gęsto zastawione, że praktycznie jeden dotyka drugiego, więc masakra jakaś. I jadąc główną ścieżką, taką jak już się zjechało do tego Amalfi, to na samiutkim, samiutkim końcu znalazłem parking, który obsługuje też motocykle. No to powiedzieli, że za dwie godziny będzie dziesięć euro. No i się zatrzymaliśmy. Ja bym pojechał dalej, ale się zatrzymaliśmy, no już zobaczyć, skoro tu jesteśmy. Mm, no i dam wam znać, jak to wygląda. Parking ogólnie nieduży, malutko miejsca. <clears throat> Także, także tak to wygląda, ale raczej ze znalezieniem miejsca tak, żeby gdzieś tutaj coś się wcisnąć faktycznie na tym publicznym parkingu, no to mega ciężko.
Dobra, zbieramy się z Amalfi. Będziemy się teraz kierować do Positano. Prawie też godzinka drogi. Eee, no dalej tym wybrzeżem, więc fajne widoczki na pewno się pojawią. Powiem wam tak, samo to miejsce mega, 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 mega oblężone przez ludzi. Strasznie gęsto tutaj jest. Na to jest stare miasto, tak to nazwijmy. Jak tam weszliśmy w ogóle, to <laughs> od razu taka lampka się zapaliła. Dobra ewakuacja. <clears throat> To zjedliśmy tam tylko ten sorbet, który już widzieliście. No a potem poszliśmy sobie takim tunelem i windą wjechaliśmy na ten punkt widokowy, który też pewnie pokazałem, albo za chwilę go pokażę. Pizzkę też znaleźliśmy. Nie piszę, co to za lokal, no bo tam była to była, zjedzona i tyle, tyle w niej było dobrego, że nie kosztowała jakoś strasznie dużo, bo tu podobno w restauracjach niektórych to kosmiczne ceny są.
Słaba.
Widać, że ogólnie to miejsce jest takie nakręcone na, na to, że to niby takie premium i w ogóle, bo tu pa-, panowie w krawatach limuzynami kierują i w ogóle, więc wiecie, taki, no taki klimacik. Ale na pewno fa-, fajnie na trasie zahaczyć gdzieś tam o to, nawet na ten punkt widokowy, albo po prostu się zatrzymać, z czego, no jak już wam mówiłem, problem troszkę się pojawia z parkowaniem. Teraz jedziemy do Positano, tam w ogóle długa plaża jest. Miejscowość chyba większa, tak mi się wydaje, przez tą plażę. A przynajmniej mam taką nadzieję, więc może też i więcej miejsc się znajdzie, albo może też i więcej turystów będzie. No zobaczymy.
Patrz ile ten, na górze tam. Jedna droga, druga droga. Tak wiesz, jak po, poprzecinane, nie? Tam na dole. No już tu lawetka pyk się zawraca tam. Masz, ona się zawraca jeszcze i o. Dojechałem do Positano. Jak widzicie, pogoda tam jest spoko. Słoneczko, ale tu nad samą tą miejscowością cały czas stoi jakaś chmura deszczowa, więc sobie odpuszczamy to miejsce i zawracamy się z powrotem. Deszczysko!
Uciekamy.
Positano miało być.
Już, już mniej się boję.
<laughs> Już w deszczu jeździłaś tu.
<laughs> No. I skupiam się na nagrywaniu, więc nie myślę.
O, no spoko.
Dzięki za obejrzenie tego odcinka, pamiętaj o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnych filmach. Cześć!